Ten tydzień zapowiada się naprawdę wyśmienicie. A dlaczego? To chyba widać gołym okiem. Siemano, klockowe świry, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dlaczego ten tydzień zapowiada wyśmienicie się poza tym, co widzicie tutaj? No dlatego, że przede wszystkim bardzo fajne gazetki on obfituje, bo wczoraj był świetny Glutinous, na tym kanale zresztą też była recenzja. Dzisiaj jest Minecraft i tak naprawdę w ogóle jutro mógłby być jeszcze Jurassic World, ale chwilowo się z nim wstrzymuję. Dlaczego to o tym zaraz. Po drugie, idzie mi w ogóle trochę świetnych zestawów też, więc jakby recenzje niebawem się pojawią na kanale. A ci, co widzieli shorta, wiedzą, że czystka na firmie idzie doskonale, perfekcyjnie po mojej myśli. Wybaczcie, że się tu śmieję, oczywiście niezamierzenie. Także wyśmienity tydzień, natomiast co tutaj dzisiaj, dzisiaj po prostu wyśmienitego was czeka? Może na tym się skupmy. No to jest to nowy numer wydania lego Minecraft, jest to numer dwa na dwa tysiące dwadzieścia dwa, piętnaście złotych. Wciąż bez tego jednego grosika magazyn kosztuje, co jest fenomenalną po prostu ceną w stosunku do zawartości, jaką tu dostajemy. Zresztą Minecraft już w zeszłym roku, jak wszedł, dostał, wiecie, to zdecydowane, mocne, solidne podium pod kątem stosunku ceny do tego, co dostajemy w magazynach, bo aż trzy figurki wychodzi nas poniżej nawet pięciu złotych, więc za figurkę tam ćwierć grosza brakuje, ale mimo wszystko. Natomiast nie mamy tutaj żadnych, jak w Ninjago chociażby kart, żadnych naklejek, nic tutaj nie dostajemy. Swoją drogą sami przyznacie, że pomysł rzucenia naklejek czy kart z Ninjago też byłby świetnym pomysłem, albumu całego. Z czym się tu spotkamy? No musicie wiedzieć, no właśnie, kolejna dobra wiadomość dla tych, co nie wiedzą, no bo Minecraft to przecież gra i spytacie, no super, no komiks komiksem, ale ja bym se zagrał. No to tutaj macie taką opcję, bo nie zapominajcie, że macie tutaj wybór ścieżki i sami, tak jak tutaj decydujecie, na którą stronę chcecie przejść i jak się potoczy historia tego komiksu. Czyż to nie świetna informacja, czyż to nie świetna rozrywka? Uważam osobiście, że tak. Dodatkowo kolejną ciekawą rzeczą a propos gier, no to jest to, że przecież wrócił mój kanał gamingowy, gdzie aktualnie co prawda gram w LEGO Star Wars Skywalker Saga oraz w Gothica, ale kiedyś grałem tam dość dużo, chociażby właśnie w Minecrafta. No i są nadzieję, że ten Minecraft przecież tam jeszcze wróci, tylko musicie mi powiedzieć, że, że chcecie, więc podajcie tam na kanał i bombardujcie mnie informacjami w komentarzach, że Minecraft, Minecraft, Minecraft i, i, i tego typu Minecraft, piszcie rzeczy, no to wtedy może, kto wie, może będzie. Tak jak mówię, tutaj jest ten dodatek, czemu go nie kupiłem? Ponieważ tu był niebezpieczny raptor, a skoro ten tydzień jest taki dobry, ja nie chcę ryzykować niebezpieczeństwem. A tak serio, to jakoś tak po prostu kupiłem te dwa magazyny. Ten jest jak najbardziej spoko, ale poczekam sobie jeszcze z dzień, dwa, trzy, żeby mi emocje ostygły, po prostu co za dużo to niezdrowo, a powiem wam szczerze, dzisiaj dość tych dużo emocji faktycznie Miałem o czym w tym tygodniu jeszcze właśnie na kanale w odcinku biznesowym. Tu mamy instrukcję do złożenia ocelota oraz owcy oraz samej Alex. No i cóż, jeżeli czekacie na konkurs, niestety w tym magazynie go nie dostaniecie, bo go po prostu nie ma, a w przyszłym numerze całkiem ciekawe, co prawda chwilę po Dniu Dziecka, więc na Dzień Dziecka raczej go nie dostaniecie, ale żelazny golem. Całkiem ciekawa figurka, chociaż w stosunku do tego, co otrzymaliśmy dotychczas, chyba najmniej opłacalna. Znaczy wiecie, sam pewnie golem jest dużo droższy niż piętnaście złotych na serwisach, nie wiem, jeszcze nie patrzyłem, ale chodzi mi o to, że dotychczas dostawaliśmy po tej, wiecie, może jedną figurkę plus coś, trzy figurki, a tu po prostu jedna, wiem, że duża, ale jednak figurka, dlatego to póki co będzie chyba najsłabsze, ale zobaczymy, dostaniemy własne łapy, ocenimy. A teraz oceńmy to, co, nie to, co było wczoraj, bo to było wczoraj, oceńmy to, co mamy w tym magazynie. A mamy tutaj znów fenomenalny stosunek ceny do, tak jak już mówiłem, ilości dostawanych rzeczy. Otrzymujemy tutaj ocelocika w formie żółtej. Ja takiego zwierzaka nie miałem, jak wiecie, z Minecrafta. Mam tam jakieś zestawy, choć nie za dużo, więc ocelocika nie miałem. Dla mnie super sprawa. Wyobraźcie sobie pięć złotych za taką jednak, co by nie było, budowaną, ale figurkę. No to jest jak najbardziej cena opłacalna. Zresztą ten numer mocno w ogóle przypomina mi numer pierwszy tego magazynu. Jakże fenomenalny. Tam była świnia, tutaj natomiast dostajemy owce. Kto chce więc tanim w miarę kosztem stworzyć sobie jakąkolwiek farmę, no to patrzcie, kupujecie dwa czy trzy numery tej gazetki, macie trzy owce, trzy oceloty, trzy Aleksy. Aleksy możecie w ogóle sprzedać czy coś, czy jedną sobie zostawić, a zostaje wam całkiem niezła jednak tutaj farma. Owieczka no, na modłę minecraftową, co tutaj się dużo doszukiwać. Podoba mi się to, że nie jest ona tutaj wytajlowana jak ocelot od góry, bo jak wiecie, ja jestem jednak fanem tych studów. Ja lubię jednak wiedzieć, że mam w rękach klocki i lubię, gdy mi to przypominają właśnie takimi oto studami. No i jest jeszcze Alex, co ciekawe, spójrzcie, no jakby twórcy stwierdzili, że jeszcze mało tych dodatków i dodano nam tutaj siekierę. Siekiera jest też elementem, który posiadam pierwszy raz w życiu, więc subcio, jeszcze bat, jeszcze rybka, no i taka oto Alex. To nie jest jakaś specjalna figurka, już się kilka razy u mnie na kanale pojawiała. No i cóż tu dużo więcej gadać. Mam nadzieję, że i wy pojawicie się dzisiaj w kioskach, bo uważam, że naprawdę warto. Stosunkowo wiele elementów ciekawych, wiele też figurek jednocześnie właściwie za cenę piętnastu złotych. No rzadko kiedy dostajemy aż takie dobrocie jak w magazynie Minecraft. Dlatego osobiście będę gorąco zachęcał, jak i gorąco będę was zachęcał nie tylko do pozostawienia subskrypcji, bo staram się, by ten kanał był jak najfajniejszy, a wasze subskrypcje oczywiście tylko mi w tym pomagają, ale i odwiedzenie mojego kanału gamingowego, o którym tu wspominałem. Wszak Minecraft to gry, a tam w Minecrafta grałem jako zupełnie zielony, e, zielony gość, więc zobaczcie, jak sobie radziłem, albo też jak sobie właśnie nie radziłem. Dzięki, że byliście dzisiaj. Bye!